Na dzisiaj, widzowie, jestem tak przygotowany, że masakra. A to jest oczywiście seria, w której musimy zrobić skład za dwadzieścia milionów, albo idę z buta do Hiszpanii bez pieniędzy i robię zdjęcie z Parejo. Pytałem was, co bardziej przygotować na dzisiaj, czy piki, czy paczki. I jeden z widzów napisał, że piki powinny bardziej oddać, więc specjalnie dla ciebie na dobry początek mamy pików dwadzieścia osiem, w tym trzy za rivalsy, ale później dorobimy sobie więcej, żeby wyszło sześćdziesiąt dziewięć. Dlaczego sześćdziesiąt dziewięć? Tak, chodzi o... Ale zanim to, to słuchajcie, doszedłem do pewnego wniosku. Nie opłaca mi się zbierać kasy na przepustkę, którą i tak kupię i kupować od razu. Bo patrz, wchodzisz sobie na rynek, ja tu mały tip, pół minuty dosłownie, żebyś se końce zarobił jak potrzebujesz. Jak nie potrzebujesz, to skipnij. Ale jak potrzebujesz, to masz totsy za czternaście koła. No, wysnajpiłbyś chyba. Ja już... No, może być ciężej. No, za czternaście siedemset pięćdziesiąt da się, kurde, kupić. Szybkie Team of the Weeki pewnie będą po dwadzieścia jeden kapci, no superancko jeszcze drożej. Oby były jak najdroższe. Bo ja sobie taki sprytny patent wymyśliłem, wchodzę na licytację i biorę totsy po prostu. Bo jeżeli, na sto procent to się wydarzy. Nie wiem kiedy, ale to się musi wydarzyć, bo inaczej ta gra nie ma kompletnie sensu, że w tych S B C-czkach rozbudowy będzie po prostu trzeba totsy przepalać i informy, zamiast tylko informy, no bo nie ma już informów do trafiania, więc się w końcu muszą skończyć. Niby jest ta rozbudowa Team of the Week do robienia. Już czekaj, tylko wejdę. Niby jest, niby się kończy za pięć godzin. Czy wróci? Nie wiem, powinna, ale jak nie wróci, to będzie lipa i nie będzie można praktycznie robić, trzeba będzie wydawać kasę, więc w końcu podmieniam to na totsy. I dzisiaj jeszcze mam wymienne paczki, z których na pewno zarobię trochę końców i sobie kupię więcej toców i zarobię, zarobię na przepust, będę bogaty. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, polecam. No i zaczynamy, proszę państwa, z pikami. Oczywiście daj lajka, jeżeli ci się podoba taka seria, gdzie muszę iść z buta do Hiszpanii, jeżeli nie robię składu za dwadzieścia milionów, oraz możesz zostawić subskrybera, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Chyba przez te piki po prostu przelecę tak na szybko, nie? To nie jest jakiś pik z ikoną, żeby to otwierać powoli. No, czy oddadzą? Zobaczymy. Widz powiedział, że powinny. Jak na razie, jeżeli chodzi o foder, to źle nie ma, bo z foderu całego się wyprułem, ale tu bardziej w tocy bym jakiś celował, nie? To przy okazji pików znajdę jakieś pytanie od widza z komentarza, poczekaj. Co tu mamy ciekawego? O, jakie jest twoje ulubione jedzenie lub picie? Szkoda, że na miniaturce nie ma kremówki. A właśnie, poprzednia miniaturka miała mały plot twistik. <laughs> Daniel. Także kto nie widział, niech sobie zobaczy. Ale no, jak zapewne niektórzy zdążyli zauważyć, po mnie, mój ulubiony to Monster. Akurat może nie ten, ale jakikolwiek Monster. No i pizzę lubię zjeść, nie? I kebaba. Kebaba to nawet <laughs> jadłem dzisiaj, bo mi wczoraj został. Ale no widzę, mój drogi, ty te piki to miały oddawać w ogóle. A tu ja widzę, że fajnie dało na początku osiem pięć sześć, a tu gówno. Totalne. O, przyczepiłem się i dostałem...
Kto to? Szkoda, że tu nie ma w ogóle dwóch z osiem jeden plus, nie? Dwa jakby... No i zepsułem. Ale przyczepiłem się, proszę państwa, czy oddawać tocy, dwa walkouty foderowe, czyżby trzeci? Yy, je jeszcze nie mam na pewno. Zaraz będą wymienne, nie? Bo te wymienne to się musiały na końcu schować, te za Rivals. Jeszcze mamy dwa razy dziesięć razy osiem cztery plus wymienne, jeszcze parę innych wymiennych, więc no, no trochę tego jest, nie powiem. Troszeczkę, troszeczkę się przy-, troszeczkę się przygotowałem, dograłem w nocy te Rivalsy, żeby były te wymienne piki i właśnie do nich przechodzimy. A jeżeli chodzi o te osiem jeden plus, to na razie średniawa, na razie widz trochę oszukał, ale może się to zmieni. A bo to są osiem pięć plus, a nie osiem cztery wymienne. No i fajen, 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 dawaj jakieś tocy, to dam se na listę i na nich zarobię później. No Lewandowski, Pajor, dwa razy Polska i Pop. Nie satysfakcjonuje mnie to. A nie, tamten był niewymienny, ty. Czy, czy, czy czekaj. To ja chyba trochę się czuję wydymany, znowu Ewa Pajor. To co nie ma, no szkoda. Nie Pedri, czekaj, no Kobel. Niewymienne to jest jednak. To, to skipuję, ty. To mnie wydymane, myślałem, że wymienne. Ale wymienne mamy tu. No co prawda nie najlepsze, ale wiesz, grosz do grosza i na jakiegoś totsa, żeby kupić na zarobek się nazbiera, prawda? O, wymienna za pięćdziesiąt. Tu może być tots. Mógł być, no, mógł być, prawda, mógł być, mhm. Ale jak squicksellujemy, to mamy na pół totsa, wow! W ogóle widzowie, jest taka sprawa mała, bo napisał do mnie widz na Instagramie, już czeka ponad tydzień, nie, mniej niż tydzień, chyba równo tydzień czeka. I napisał tak, że jeżeli go pozdrowię na odcinku, to jak wyjdzie Parejo Tots, zagra nim czterysta tysięcy... Co? cztery... cztery tysiące K. To jest cztery tysiące tysięcy meczów i wysyła mi screena. No dobra, no to w takim razie pozdrawiam cię, Maciek. I czekam, aż zagrasz cztery tysiące tysięcy meczy Parejo. Jak nie wyjdzie jego toc, to robisz ewolucję i grasz i nie wysyłasz, bo inaczej znajdę cię. Jeszcze z wymiennych lepszych mamy pakę Prime w ogóle. Dobra, mieliśmy ją. To jest Kaszanoglu i to jest ważne pytanie. Czy zejdzie? No nie, no ten folder tyle kosztuje, że po minimalnych widłach mi to nie zejdzie nawet. Dobra, od czego by tu w ogóle zacząć, nie? Paczka dowolnego T O T S. Zapraszam cię. Zapraszam. Jest ziomek. Byle z ligę i jakiś fajny. S O. Ty, no ja go trafiłem już trzy razy, nie? To tak się nie bawimy. No to jedziemy. dziesięć razy osiem, trzy. Jest to trziwo. Fajnie, fajnie. Tylko no, żeby to się, wiesz, jakieś fajne tocy zaczęły kręcić. Myślałem, że Vitinha albo Neves. Ale no Bernardo... No, to nawet nie jest Bernardo Silva, Bruno Fernandes. A jako drugi, bądź druga, Pazwer. No, to zbieram niepotrzebne tocy, jak nie wiem. W ogóle jest też taki jeden widz, który bardzo w komentarzu zbluźnił, bo napisał challenge, robisz quicksell wszystkich Parejo. A ja wam mówiłem, że ja zbieram duplikaty Parejo. Tak nie można, nieważne co się stanie, ja tego nie zrobię. To jest, nie można tak, po prostu nie można. A jeżeli ty chcesz być na odcinku, to napisz jakiś ciekawy komentarz, to może się pojawi. Nie obiecuję, nie gwarantuję, ale jest szansa. A ja w sumie tego nie przemyślałem, bo jak ja mam kolejne piki porobić, te osiem jeden plus, to ja już nie mam rzadkich kart w ogóle.
W klubie. I te, co trafiłem, to squicksellowałem. I ja, inteligent, będę musiał je teraz odkupić, żeby zrobić piki, bo no nie mam. Ale jest totsik przynajmniej, okej. Ja ten ryj tego typa to już widziałem chyba dwadzieścia razy, a zawsze to jest inna karta, nie? Ale dobra, jest Rulli i oby to było w podwójnym. Bardzo ładnie proszę, żeby był podwójny. No to se poprosiłem. Dobra, ty, za co by się teraz zabrać? O, ta, ligę albo ligę babska. Tu, no tak, tu musiał być toc. I on znowu wygląda jak Rulli. I to nie jest Rulli. I to jest Zakaria. Nie da się rozpoznać. Szczerze, nie da się. Przynajmniej tych gorszych toców. No może Dembele mi się uda, o ile wpadnie. Ale no Zakaria bez podwójnego, ale w sumie jeszcze go nie miałem. Proszę bardzo, tym razem laseczka. Karczawi? Hegerberg. Okej, czyli, czyli to może być toc niebabski, bo ona toca nie ma. Jak to będzie Dembele, to skaczę przez okno teraz. Uwaga. Uch, ale fart. Ej, on mocny! Dobra, on też fajnie wygląda. Ile on w ogóle kosztuje? Ten Stein, Stein? sto pięćdziesiąt tysięcy. Najdro-, sto trzydzieści. Najdroższa w ogóle karta jak na razie. Nice. Tylko on ma S P K, ja go gdzieś wcisnę? Wcisnę, wcisnę. Tak pomyślałem, że jakiś szybki meczyk dla widza dzisiaj pykniemy, nie? Ostatnio meczu nie było, a może jesteście ciekawi, jak gra cały skład T O T S? Tak, zrobiłem cały skład T O T S. Co prawda jest warty mniej niż, nie wiem, co druga ikona, ale, no, ale jest. Dobra, to dawaj jeszcze tą. siedem razy ligę i babska ligę. Teraz jak nie będzie nic ciekawego, to skipuję. Bramkarka to jest T O T S bramkarki. Skipuję i wyskakuje nam piękny, piękny podwójny toc bramkarski. Jak to tak leci, to ja nie zrobię składu za dwadzieścia baniek. Gwarancja toc. Co mi zagwarantujesz? Czy skip, czy nie skip? Napastnik? David. No i tak skipnę, ale ciekawi mnie, ile jest warty w ogóle, bo chyba, chyba niedużo, nie? Ale za tego Labordę go dam. Stestujemy zaraz. Jeden toc albo najciekawszy to. Co by nie naj-, najciekawszy, bo te najciekawsze to nie są najciekawsze. A tu mamy znowu... Znowu tego typa. Mój magazyn duplikatów to są cztery tocy chyba tego typa już. Czterech blasów albo pięciu. Paru rullich. Ale teraz jak wypadną mi duplikaty toców z wymiennych paczek, to będę zadowolony. No i nie wypadną. Nie, nie wypadną. Nie ma możliwości, stary. Patrz, ja, ja sobie tutaj o, na listę, na listę, na listę, na listę, na listę. Tych wywalam, tych wezmę do klubu, bo i takich nie sprzedam. I bez cięcia. Z wymiennych nie da toca. Z niewymiennych co chwilę, z wymiennych nie da. No. To se zarobiłem. Jeszcze oczywiście zaglądniemy sobie do paczki, w której nic nie ma. Dobra, widzowie, to zróbmy sobie tak. Zagramy meczyk. Ja zaraz kupię te karty do pików i po meczu zrobimy sobie piki. I jeszcze zrobimy te zaległe rozbudowy, których nie zrobiłem. I te piki osiem pięć plus też zrobimy. Czyli te trzy piczki raz, te piczki, nie wiem, z trzydzieści chyba, żeby było sześćdziesiąt dziewięć pików. I w ulubionych... Czemu ja nie mam w ulubionych? Powinny być, halo? Coś mi tu znikło?
Nie, jest. osiem cztery razy siedem zrobimy i to zrobimy. Po meczu. Uwaga, bo <laughs> ale zmiany wjeżdżają. Może tym Zakarią to bym sobie zagrał. Tylko za kogo ja dam ten... Nie, no Zakari nie dam. Jezioro musi grać. Ten Andrzej w ogóle, ten dziewięć dwa, to... Czekaj, bo zgrzeszyłem, przepraszam. Andrzej to taka mini ukryta bestia w sumie. Jak na taką kartę wartą zupełnie nic. To jest spoko. A tego, tego dajmy za Tolisso. Tu podmienimy z Andrzejem Santosem. A tu jezioro podmienimy z ty... Kur... No. I teraz wszyscy na Max Plusikach. Petardinho. Ogólnie to ktoś zapyta pewnie, dlaczego nie gram Danielem Parejo w pierwszym składzie. E, czekaj, jeszcze sobie tego gdzieś wrzuci... Nie, nie wrzucajmy tego Labordę. Dlaczego Daniel nie gra w pierwszym składzie? Cóż, to jest proste, tak? Tu musi być cały skład T O T S, więc jakby no... No już mamy cały skład T O T S, to włożymy. I zagramy. Taki jest challenge. Musi być cały skład T O T S, to musi być. A jako że Daniel jeszcze nie ma Totsa i jeszcze go nie, nie zewoluowałem na żadnego Totsa, no to on po prostu to jest złoty zmiennik. Wchodzi na rzuty wolne i ładuje bramki. Mam nadzieję, że dzisiaj uda wam się to pokazać. Oponent z Polski, Szczęsny, Marquinhos Karczowi. Oho, o, o, składzik ciekawy, no, taki, taki kąśliwy. No i proszę bardzo, Andrzej Santos, to jest, to jest to, o czym mówiłem, nie? Co z tego, że straciłem sobie piłkę jak dzban, ale ten Andrzej odebrał ją jak szef. Ale pasik do Davida, no! Teraz wypadałoby na wolnego dla Parejo, żeby mógł pokazać. Oj, nie ma wolnego. Ale ty, coś tak napędził. O, piła za darmo, heel to heel, Dawidaszwili, fałsz, ale kop, on ma playstyle do fa- Nie no, trzeba go zmienić, już mnie denerwuje. David, no dobra, Davidzik Marka, Davidzik Marka, warto było go trafić, Laborde by nie strzelił. Dobra, łatwy odbiór, czy to będzie łatwy mecz? Czy to będzie jeden z tych meczy, który... <laughs> no, który będzie mega prosty? W ogóle to jest kwintesencja kwalifikacji do FUT Champions, bo raz po prostu trafiasz na takich oponentów, wiesz, to sobie tam grają na luzie w ósmej lidze czy coś i po prostu sobie grają kwalifikacje, nie? No, nie, nie każdy musi być jakiś dobry w tą grę, tak? No, może odpalimy kolejny mecz sobie, bo to chyba będzie Rage Quit. No właśnie. Wracając, to nie każdy musi być jakiś mega dobry, nie każdy musi tryhardować czy coś, ale kwalifikacje do FUT Champions to jest właśnie takie miejsce, gdzie się spotykają ludzie z ligi elitarnej z gościami z ósmej dywizji, co se grają na luzie. I to jest maszyna losująca. Albo robisz w, w tym kwalifikacjach pięć do zera na luzie, albo czasem się męczysz od wałiny, bo ci daje samych spoceńców. To, to jest, to jest zabawne. Casillas w bramce, Valverde, Ribery, Gullit w Team Gullit, Suagris i Vitinha w Totsie. No tego Vitinha to bym chciał. W ogóle niektórzy pewnie się mogą zapytać, czemu dzisiaj tak na, elega- na elegancką. Idę na menaż wieczorem, więc dlatego.
O, Andrzej Santos przejął piłę, którą straciłem jak śmieć. I znowu straciłem jak śmieć. Ale <laughs> znowu przejąłem. Finezyjnie dam. No to dałem. O, odebrałem. Bez cięcia. Ale gówno. Co tu się stało? Dawitaszwili, masz szansę na wielką odkutkę. Dawitaszwili! Supek, ale poczekaj. Jest jezioro, zajdziemy do środka i tapinek. Gówno nie tapinek. Gdzie się pchasz tym gryzoniem, kurde, stec? Dobrze, że mamy Ruliego. I patrz, bez cięcia kontra, ja wam pokazuję, jak się robi kontrę. Idziesz tu, idziesz środkiem, wybiegasz gościem tutaj, Dawitaszwili piła i lecisz. Do końca, do końca, do końca, do końca. Jak coś, kursik dwieście pięćdziesiąt złotych, na Instagramie można, zapraszam. Dobra, dawaj tego Steina, przetestujmy te jego P R shoty, bo on ma. O niedobrze, niedobrze. No i pod nogi, no to klasik, klasik. Dobra, teraz po prostu załadujmy mu gola, nie bawmy się. Do Davida, fake shocik i ładuj. Po prostu. No co jest gaming, no? Nie, ten Vitinha to jest jakiś niesamowity, ja go muszę mieć, ty. Jak on tu się uwolnił z tego? Spalony, spalony, halo, panie Salah, żegnam. Ale zabawa Dawitaszwili, młodrek Beki. Czuję się jak w FIFA szesnaście. Szkoda, że jezioro nie potrafi tego strzelić. Nie, Dragbaki to było chyba siedemnaście albo osiemnaście. Trochę mi się pomyliło, jestem lekko stary, przepraszam. O, David. Nie sądziłem, że on to przejmie, a chłop już pauzę bierze. Ciekawe, czy widz w ogóle, bo ostatnio na TikToku do mnie piszą widzowie, że grali ze mną FUT Champions. Ja nawet nie wiem, kto to był. Bo wiesz, napisał ci, grałem z tobą FUT Champions. I co, wygrałeś, wygrałeś, przegrałeś? Jaki miałeś nick? Może coś byś więcej o sobie powiedział? Ale Steinos i Davidos, no to, to już musisz wykończyć, no chłopie. Chłopie, jakbyś nie wykończył, to bym cię squicksellował. O, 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 dobra, gol. Nie ma opcji, nie? <laughs> Nie było możliwości innej. Aha, czyli tak ma po polegać gaming mój dzisiejszy? No to wróćmy do paczek może. No to w sumie ty, to się widzimy za ile? Za... O, w ogóle nie wiem, premię tysiąc coinsów, to <laughs> więcej rzadkich mogę kupić i na tocy więcej nazbierać. No, ale wracając, ja sobie wystawię te karty, żeby mi się sprzedawały w ogóle, zobaczymy, czy ktoś kupi ten foder ode mnie. I ja idę kupić złote, za... zrobić S B C-czki, mi to zejdzie pewnie z piętnaście dwadzieścia minut, a dla was to będzie teraz. Wracamy, wracamy i napotkał mnie delikatny problem, przedstawię go dla was, bo to jest dość zabawne. Patrzcie to, wchodzę sobie normalnie, bo chciałem poprzepalać te karty, nie? Przepaliłem Rodrigo, Bellinghama, wiadomo, tocy na razie zostają, bo może się przydadzą, na pewno się będą przydawać. I zobacz to, mam Kane'a, parę osiem dziewięć osiem, nie? osiem siedem, sześć cztery i nie ma. Nie ma nic. Skąd ja mam wziąć te karty, jak to są same rozbudowy osiem trzy plus? Pików mam dwadzieścia jeden, więc około jeszcze musimy zrobić dwudziestu, żeby było tyle, ile mówiłem na początku. Ale to, to zaraz sobie ogarniemy. Najpierw otworzymy, prawda? Jest N'Golo, N'Golo na początek, jakaś Japonka.
O, coś było! O, Tillman. Ty, jakim cudem go jeszcze, jeszcze nie mam? On wygląda, jakbym go już trafił z trzy razy, ale okej. O, jest Daniel, siemanko, fajnie, fajnie, że jesteś, zbieram się. A tu jest w ogóle osiem jeden plus, nie? A żadnej karty poniżej osiem trzy jeszcze nie było. A skoro tak powiedziałem, to teraz będzie. Ej, nie, faktycznie. To, <laughs> piki osiem trzy plus w cenie pika osiem jeden. No dobra, żart, no musiałeś zepsuć. O, co jest? Szutalo. Okej, myślałem, że coś, coś lepszego. Jak coś ja te piki na szybko. O, fajnie, Kejnik. Na szybko otwieram, bo to jest tylko osiem jeden, nie? Jak będzie jakiś banger, to się przy nim zatrzymamy, a jak nie, no to po co? Kolejny. To, ale ogólnie dużo dało toców, fajnie. Bardzo fajnie, bardzo dobre piki, uważam. Nie no, dało nieźle, dało autentycznie nieźle. Możemy sobie to wszystko zawinąć. I teraz piki osiem pięć. Te otworzymy sobie tak wolniej. Lewandowski. A ja pier... To te sobie sam przeklikam może. Brunito. Ojejku, ale kupsko. No nie mów mi proszę, że tu będzie totalne kapsko. No, serioza? Ja nie chcę żadnego z nich brać, nie? Jeszcze paczki obiecane zrobiłem, w ogóle wymiennego informa też zrobiłem, żeby go sprzedać i kupić za to tocy. Szkoda, że bez walkoutu. Może Kambe by był. Ty, Vogt osiem jeden. To jest jakiś chyba legendarnie stary inform, nie? Że jest osiem jeden. Z początków gry gdzieś musi być. Proszę bardzo, to siwo. Co ciekawego tym razem? Ederson albo Alisson. Czekaj, po tym poznam. Alisson. No, to poznałem, zajebiście. A poza Edersonem ktoś przydatnie ciekawy? Ej, wyglądał trochę jak Zaire Emery? Tylko że Zaire Emery to co nie ma. Teraz skipuję. Jakaś babeczka skipuje tego toca. Proszę bardzo. Skip toc. O, ej, Rabiocik. Rabiocik fajen. I, I na początku w ogóle mówiłem, jak jeszcze ta seria się nie zaczęła, jak pokazywałem przecieki toców wam, że będzie Rabiot i Tolisso w tocach, nie? I że to będą karty, które nie będzie dane mi zagrać, bo je trafię. Tu, tu. Dobra, tak zwana ostatnia tura wjeżdża. Mamy kolejne dwadzieścia, więc z moich skromnych obliczeń, które wykonałem, powinno być sześćdziesiąt dziewięć właśnie tych pików łącznie albo więcej. Mam na myśli osiem jeden plus i, i tę resztę, w sensie łącznie wszystkich pików. No, ale te piki to... to miały oddawać, nie? Miały być O P, miały być lepsze niż te rozbudowy ligę. A tu, no z tego co widzę, no foderu trochę dało. Ale czy my tu przyszliśmy po foder? Nie no, te piki są jakieś zbugowane autentycznie. Nic nie dają te piki. Ostatnich ile mamy? Bruno Guimaraes duplikat. Trzy ostatnie. No, nie podmieniam i tak już nie podmienię. Stones duplikat. Jeszcze dwa. Przedostatni. Koopmeiners pewnie duplikat? A nie, jeszcze go nie miałem. A tego wziąłem dzisiaj? Chyba jeszcze nie wziąłem w tym piku. No właśnie. sześćdziesiąt dziewięć pików i... I tarło. Myślę, że są zbugowane, bo nic nie dały. <laughs> Bo powinny dać. A widz napisał, że kocha moje clickbaitowe miniaturki. To coś wymyślę jeszcze specjalnie dla ciebie na dzisiaj, żeby był clickbaicik. A na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, co dwa dni o osiemnastej filmy z tej serii możecie wpadać i subować.